Prosimy.
No dzień dobry Państwu. Pierwsza moja jazda BMW serii 3, nowym BMW serii 3. Tym razem jest to M-pakietowe kombi Touring 320, 180, pewnie 4 konie, mniejsza o to, około 180. Auto poliftowe, czyli już ta decha z tą podpórką tu.
Taki telewizorek ładny.
Tak, ale powiem Ci, że bardzo fajnie. Tak pierwsze wrażenie to super sprawia.
Mhm.
I żeby to było znacząco coś innego niż piątka, to ciężko mi powiedzieć. Duża się wydaje. Bardzo duża. I taka bardzo cicha, zauważyłaś?
No, to fakt.
No jakby jej w ogóle...
Jakby, jak...
Aha, ty, bo ona teraz to gaśnie w ogóle. Ona jest pewnie z tą wymuszoną taką hybrydą permanentną.
No ale nawet jak jest włączona, to jest... A to chyba sobie musisz tu ustawić, nie?
A, bo właśnie tu się teraz wszystko ustawia.
To nie jak w mini.
No widzisz, tato chce jechać od razu. Nie to co twoje mini.
No ja już jak zwykle się zaczyna.
No dobra, zaraz się tu włączymy do ruchu dynamicznie.
Słaba godzina trochę.
Albo dymanicznie. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Oj, oj, oj.
A, nie było w podłogę. No ta to jest fajna. To od razu czuć. I ona wydaje się żwawsza niż ta 530, którą jechałem tutaj.
Co ty?
Też w Zdunku, no. A 530 to jest 2.0, ale 250 tam chyba dwa konie. No i gaśnie, widzisz? Ale tu się chyba tego nie włączy.
No nie, podejrzewam, że musisz uruchomić cały ten...
Tryb sport włączyłem, więc teraz się nie będzie już wyłączała. Uuu!
Oho, chce je się?
Kurwa.
Ty wiesz, co? Wstydu nie masz, naprawdę.
Ale to jak ta tak dobrze jeździ, to ta 330 to musi zapierdzielać jak porąbana.
Czy cokolwiek się rozjaśnia w twojej głowie, czy jest ten sam bałagan, który był? <laughs>
Ten sam. Poczekaj, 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 zaraz będzie fajnie. Bardzo mi się podoba. Pozycja za kierownicą, no usiadłbym jeszcze niżej, szczerze mówiąc.
Do poprawki.
Ale to już się chyba tak teraz dziwnie dzieje w tych samochodach nowych, że...
A nie we wszystkich, z tego co słyszałam.
Nie, no w Camaro nie. Aha, w Skodzie.
<laughs> No właśnie, nie chciałam sama tego powiedzieć.
No fakt. W Skodzie faktycznie można usiąść chyba trochę niżej, albo jest takie wrażenie, no.
No coś jednak bardziej się składa, bo tam ci było wygodnie po prostu.
Tak, no to fakt. Film o BMW, więc pogadajmy o Skodzie.
No i dobra, no tylko tak chciałam nawiązać.
Czarna podsufitka, antracyt.
M-pakietowa, proszę bardzo, sportowa kierownica. Fotele sportowe chyba tutaj z jakimś przeszyciem.
Mhm. To drewienko fajne tutaj.
Coś tam muje, dzikie węże.
A.
Ładnie, ładnie.
<laughs> Nie jestem pewna, nagrywać, nie nagrywać.
Czekaj. Czekaj. Nie nagrywaj licznika.
No to właściwie nawet nie wiem, gdzie on jest. Chyba go nie widzę nawet stąd.
Się...
No ja, no tak, nie widzę go stąd. Szczęście. No i jak wrażenia?
Zajebista. Cholera.
Widzę właśnie, że...
Bardzo.
Czy z tych wszystkich, którymi jeździłeś, to ta jest
Trójeczka. Mocna trójeczka, widzę, żeby
najlepsza?
byłaby bardzo fajna. I jaka cichutka, zauważyłaś?
Bardzo. Znaczy teraz to ją w ogóle słychać, bo wcześniej to wrażenie było takie, jakby była elektryczna. Bardzo cicho pracowała. Czy myślisz, że tutaj mogę zakończyć to ujęcie? Czy chcesz jeszcze coś dodać? Czy za chwilę, czy jak?
No to tutaj możemy zakończyć. No, zakańczaj.
Zakończam.
No z zewnątrz to trzeba przyznać, że prezentuje się naprawdę bombowo, ale tutaj mamy cudowne felgi. Jest M-pakiet. Rozszerzony jakiś tutaj shadowline chyba, czy jak to tam się nazywa, już nie wiem. Narysowany ten samochód jest naprawdę cudnie. Sprawdziłem przed chwilą do setki ta dwulitrówka 7,1 sekundy, czyli można powiedzieć porównywalnie z 520D, które też mnie mocno interesuje. Piękne dźwięki są w ogóle tutaj. Tu ktoś fajnie skonfigurował te dodatki. Schoweczek taki. No super się tu siedzi, akurat ta, która jest do wzięcia. Ma zwykłe fotele. Ale jest też do wzięcia 330, czyli będzie zapierdzielała jeszcze lepiej niż to. To by było ekstra.
Schoweczek wychlokowany, chciałem powiedzieć. Auto mam praktycznie nowe. Do jazdy 200 chyba 40 km mam dopiero przejechane. <clears throat> No i co, jak ogólnie?
Zarąbista.
No zarąbista jest, no. Miejsce z tyłu, szczerze mówiąc. <laughs> Tu to mi się nawet nie chce wsiadać. Ale to akurat w tym aucie mnie najmniej interesuje. Pięknie tu pachnie tak w ogóle. Ja tu szarpię, a ona sama przecież otwiera. Kawał bagażnika, nie? No, jak w Superbie. Nie, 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 dobra. <laughs> Już jadę za grubo. <laughs> Proszę. Jak nie ma hybrydy i jak nie ma koła, to jest tutaj parę schowków więcej. Dla niektórych są ważne haczyki. <laughs> I czy się fotele składają tutaj, czy trzeba otwierać drzwi. No, bardzo zwracają ludzie na to uwagę. Widocznie to jest ważne.
Paweł, żeby cię samochód zaraz jakiś nie...
O, przepraszam bardzo. No piękne linie, piękne, piękne, piękne. Widziałem jak Ewa Minge. Koton, koton, koton. Natural, natural, natural. Ktoś tu już siedział i nie posprzątał. Ach. W dotyku naprawdę, proszę Państwa, premium sam dźwięk, jak widzicie. Miodzio, szyby w prądzie i takie tam grzane stołki. Chyba nie. A nie, tu się chyba włącza teraz z tego tableta, ale nawet nie będę tego sprawdzał, bo to jest w puli wyposażenia, które mnie w ogóle nie interesuje. Nigdy nie używam grzanych stołków. Kierownica bardzo fajnie leży. No można się przyzwyczaić mocno do tej pozycji, chociaż tak jak mówię, jeszcze jakieś takie 2 cm jakbym zjechał w dół, to już w ogóle byłbym zachwycony. W ogóle sprawia wrażenie takiego auta, oczywiście przesiadłem się z miniaka, więc sprawia wrażenie auta dużo większego, ale takiego bardzo zabudowanego, bo tutaj ta maska jest tak fajnie podniesiona. Coś mi przypomina, jeszcze nie mogę sobie teraz przypomnieć co. No naprawdę, sprawia wrażenie takiego bardzo solidnego, takiego czołgowego wręcz.
Słabo mi to dzisiaj idzie, to opisywanie, wybaczcie. No dobra. Nie ma co tu się rozwodzić, trzeba jeździć, bo mam ją tylko na godzinę. A tu taki rodzynek nam się trafił, Ford Bronco. Idealny samochód do ucieczek. If you know what I mean. Jedziemy czy spacer?
Jak wolisz. <laughs> Gdzie w kółko jeździł?
Co tu coś będzie? Ty, to było kino przecież było, nie?
A to już dawno to zburzyli. Już za 2 lata chyba.
Mhm.
Albo mi się coś już...
Jak tu pojedziemy? A, nie pojedziemy tu w prawo, nie?
Pojedziemy, ale co nam to wygląda?
No wyjedziemy.
No nie, zakaz jest już teraz.
Mhm, no tak, racja.
Kiedyś byśmy. I teraz w prawo.
Thanks. Taki bunkier był stary, pamiętasz?
To chyba tam kawałek dalej, nie? Jezusie, kochany.
Uhu.
<laughs>
Lubi.
Lubi. No powiem ci, że też lubię. Podoba mi się. No.
Miodzio.
Pojeździliśmy.
A, to już stoimy.
Ma ruch tu dzisiaj jakiś taki większy niż pamiętam, że był. Zazwyczaj.
No, parking to powiem ci, jakby tu Batory zaraz miał odpływać.
Ach, bo to teraz Stena Line stąd odpływa. No to teraz to rozumiem. To kiedyś tak nie było.
A teraz jest tak.
A teraz jest tak, no właśnie. No to bardzo ładnie to wygląda. Zobacz, jaki ten jest terminal, bardzo ładny.
Bardzo ładnie, tak. Też tak bym powiedział, że pięknie.
No.
No, tu jest takie jakby wykrojone na nas miejsce.
Już kiedyś tutaj
Po krawężniku.
A zresztą, nieważne.
Co?
<laughs> Nic.
No i dojechaliśmy, proszę Państwa, pod Muzeum Emigracji naszą, o nie naszą, BM-ką 320. Tutaj mamy Muzeum Emigracji, a po lewej jego stronie zaraz zobaczycie miejsce, z którego odpływał najpierw Batory, a potem Stefan Batory. Nawet może jak mi się zachce, to zrobię przebitkę ze zdjęć starych teraz. O, trz.
Barbara, powiedziałaś, bo ja to muszę uwiecznić, że ten samochód pięknie się prezentuje, że jest taki przyklejony do drogi, no i w ogóle bomba, tak?
No, podoba mi się.
Mhm.
To jest jakaś podpucha?
Nie, przeciwnie.
No.
Nawet nie wiesz, jak mi się twoje zdanie, wiesz, zapisuje. Jestem nawet gotów wrócić do pomysłu z Mustangiem. Barbarze się, proszę Państwa, Mustangi podobają bardziej niż 911. O, to jest...
No i co ja zrobię?
No, życie, życie, no nobody is perfect. Próbuję iść, ale ciągle się odwracam i gapię na nią. Przyznajcie, że naprawdę piękny jest ten samochód. Po prostu kurde piękny. Ten tył, kurczę, to ścięte kombi, no miodzio. Ale zanim zobaczycie, skąd Batory odpływał, a w zasadzie odpływał stąd, ale o tym za chwilę. Teraz zobaczcie, jaki tu kontenerowiec nam się wyłania. Ale czad, ale ogrom. Zobaczcie, tam są goście z obsługi. Jacy oni są mali przy tym. Ja wiem, że to film o BMW, ale ja nie robię przecież takich profesjonalnych testów. Więc chyba zdziwieni nie jesteście, że będą przebitki z kontenerowcem, co? Ale to słychać w ogóle. Potęga. Jakie tu cudne widoki są. Ale potęga, nie? Barbara mówi, że go w ogóle nie słychać. Bo on sobie tylko pyrka teraz. Ale widok.
No, będzie miał kawałek. Tak, przyjechaliśmy. Tak dobrze było właśnie nie iść na spacer po skwerze Kościuszki. No, no, no.
Ciekawe, czy kiedyś spotkał piratów.
No, ciężko by mieli się chyba dostać tam, ale kto wie.
Czasami się chyba na wycieczkowe nie pchają.
Telefon mi tu dzwoni, ale nie mam czasu chwilowo.
Zaraz się wyleje na mnie fala.
Haj tu. Ja już mam na zbliżeniu.
A ja się właśnie tak zarąbiście fajnie czuję.
Tutaj Barbara z konkurencyjnego kanału Gawrońscy.
Zakochana w statkach. W sumie wszystkich.
Aha. To MSC Elaine odpłynął. Ale tu chyba coś innego się szykuje.
Gdzie?
Kurde, tu chyba jakiś przemiał będzie. Zobacz, tam jakiś taki...
To jakiś mały się wydaje tak. Że czeka, żeby tu wpływać, tak?
No, z daleka pewnie tak. No chyba. Na zakładkę. A tu, proszę Państwa, stąd właśnie odpływał Batory i Stefan Batory. O tutaj.
No wiem, że o, stąd.
Niezłe jaja, no. Jak ktoś coś samochód z Ameryki wysyłał, to tu był rozładowywany. Superowe są takie zdjęcia. Obym pamiętał, żeby wam wrzucić te foteczki, jak tutaj były rozładunki samochodów. A MSC Elaine coraz dalej.
A w tą stronę taki widok stoczniowy. No dobra, idziemy? Ale nam się przyfarciło. Jeszcze ciekawe, czy zaraz ten następny nie będzie wpływał.
Ja nie wiem, czy to nie jest jakiś...
Poczekalnia tam jakaś.
Czy to nie... No, jakby była poczekalnia, to by pływał, ale ja nie wiem, czy... No, tam właśnie nie parkuje. O, zarąbiste wrażenie było.
A ty dojrzałaś pierwsza, no.
No.
Szacun, Barbara. Masz to oko. Ja tu sobie przed chwilą przypomniałem, jak Pawlak z Kargulem odpływali i z Anką. <laughs> A Zenek stał.
<laughs> Wnerwiony.
Weź nagraj mnie, pokażę ci, jak on machnął.
Co ty to zrobisz oczywiście.
O tak.
<laughs> No bo on był zły, że Anka popłynęła.
Tym nie pójdziesz.
A teraz wchodzi... Nie, wejdzie dziadek.
A teraz wejdzie dziadek i będzie naprawiał radio.
Już się gdzieś tam mówili.
No on tu wpływa, Barbara. Tylko rzeczywiście taka, no, miniunio taki.
Malutki.
Cyk. O, ja zrobię tutaj zdjęcie. Może zaraz coś podobnego znajdziemy w necie. No, tamten jest mniejszy.
<laughs> Będzie szukane teraz. Jak on cicho podjeżdża.
No. Pas sobie możesz się zapiąć.
Staram się właśnie. Okej.
Jak dla mnie to on jest mega przyjemny.
To ich tu trzeba wszystkich tak omijać, nie? Tak, no.
No. Jednego chyba. No. To co?
Nie no, naprawdę, super jest. Kurde, bombowy jest ten samochód.
<clears throat> No.
Na pewno mamy sporta? Sport, dobra. Teraz to może wyłączę.
No dobra. To tyle na razie, nie?
No, wyłącz.